STWORZYŁEM biznes w tydzień. Trochę clickbaitowy tytuł, natomiast jest to prawda. Rzuciłem sobie to tak naprawdę chyba sam na głowę, czyli ten clickbait najpierw sobie w głowę wrzuciłem, żebym mógł o sobie tak myśleć, że udało mi się to zrobić, czyli że ten biznes w tydzień stworzyłem. I potem jak pomyślałem, że to w mojej głowie fajnie brzmi, żeby mój mięsień biznesowy, biznesowej przedsiębiorczości, jak to od czasu do czasu mówię, rósł jak na dobrym dopingu, to stwierdziłem, że spróbuję to dźwignąć. Zrobiłem sobie wtedy przerwę, taki urlop, powiedziałbym, od obowiązków, które miałem, bo to był rok chyba 2019 i stwierdziłem, że no, spółka już fajnie funkcjonuje, zarabia, ludzie też już działają u nas, powoli układamy procesy, ale żeby mieć pewność a propos tego, że mój biznesowy mięsień nie wiotczeje, dałem sobie pewien cel. Czy jestem w stanie stworzyć biznes w tydzień, skupiając się na tym, żeby go zrobić, bo daje to takie poczucie bezpieczeństwa, czyli jeżeli coś by się w życiu przydarzyło, to czy jestem w stanie dzisiaj usiąść i w ciągu 7 dni wypuścić coś, co spowoduje, że będzie to dla mnie zarabiać. Może nie gigantyczne pieniądze, bo to też nie o to chodziło, ale żeby zarabiało chociaż na formę utrzymania życia, na dom, na jedzenie. W takim kierunku chciałem to stworzyć. Czyli żeby ten ciężarek lekko popodnosić i stwierdzić, czy forma się zmniejszyła, czy być może się zwiększyła. To jest moim zdaniem fajna analogia do biznesu, do siłowni, bo wiesz i wirtualnie widzisz to w głowie, że mimo wszystko przedsiębiorczość i myślenie o biznesie i w ogóle tworzenie biznesu jest jakąś formą sprawności twojego umysłowego ciała. I jeżeli podejmujesz tą walkę i wrzucasz sobie te wyzwania przed siebie, to sprawdzasz się, czy rzeczywiście udało ci się raz szczęśliwie, czy być może masz już na tyle dobrze ugruntowaną wiedzę, że jesteś w stanie zrobić coś ambitnego. Tak jak te 7 dni, stworzenie biznesu. I założyłem sobie tak, jak robi się w firmach programistycznych, czyli założyłem sobie tak zwanego sprinta, czyli będę skupiać się w każdym dniu na czymś innym, na stworzeniu treści i tak dalej, i tak dalej, za chwilę o tym powiem, ale wynikiem po 7 dniach ma być gotowa firma, którą zaczynam reklamować i która zaczyna mieć klientów. I teraz o czym pomyślałem? Mogłem zarządzić i wymyślić sobie produkt albo usługę. Mniej więcej to są te dwie kategorie, w których się poruszamy.
To produkt, żeby stworzyć w ciągu 7 dni i zacząć sprzedawać, no nie miałem na to pomysłu. Być może gdybym miał na to pomysł, może by udało się coś z tym zrobić. Natomiast usługa jest dużo prostsza. Jeżeli masz w swoim środowisku kogoś lub siebie samego i masz umiejętności, które jesteś w stanie sprzedawać, to masz już tą wartość, ten problem, który dla kogoś załatwiasz. Tutaj pomysłem na tę usługę było przygotowanie brandingu, identyfikacji wizualnej dla firm i ewentualnej obsługi social mediów, graficznej czy strony internetowej. I miałem tutaj dobrą realizację. W moim najbliższym kręgu była Monika, która tworzyła właśnie brandingi razem ze swoją grupą znajomych, czy no tak można powiedzieć społecznością grafików. I stwierdziłem, że na tej podstawie ona nie miała, miała duże zdolności, powiedziałbym, że nie miała zasobów w postaci marketingu, sprzedaży, ułożenia tego wszystkiego w całość, żeby to było bardziej uprocesowione. Także już wiedziałem, że jest jakaś usługa, z której można coś ulepić. Także wziąłem ją sobie na front i popatrzyłem, co można tutaj zrobić i za co firmy chcą płacić, czego nie rozumieją w zakresie brandingu i identyfikacji wizualnej. I zaczęliśmy i pomyślałem właśnie, że tą usługę będziemy sprzedawać. Także wzięliśmy to na tapetę, stworzyli w pierwszej kolejności, pierwszy dzień to było stworzenie strategii, jak to będzie wyglądało, czyli strategia zajęła mi cały jeden dzień. Zacząłem rozpisywać sobie, w jaki sposób będzie wyglądała marka, jak będzie wyglądała strona, rozrysowałem wszystko na papierze i w jaki sposób klienci będą do mnie przychodzić, jak ta komunikacja będzie utrzymana, w jaki sposób mniej więcej rozmowa telefoniczna będzie się odbywać, jak będzie dostarczana sama usługa. Czyli żeby znowu to było uprocesowione, ile będzie poprawek danego brandingu, ile będzie czasu od zapłaty pierwszej faktury, w którym momencie się dzieje płatność, bo w wielu firmach jest to super dziwne, że bierze się pieniądze z góry za realizację usługi, natomiast dla internetu to jest standardem, bo w internecie za produkty e-commerce'owe płaci się z góry. Także dla mnie to był też od razu standard, czyli za usługę brandingu czy jakąkolwiek usługę, która będzie kupowana przez tą stronę, płaci się z góry. No dobra. I to wszystko zajęło mi jeden dzień, czyli przygotowanie tej strategii, która jest super istotna, czyli żebyś nie wykonywał niepotrzebnych ruchów, które powodują, że potem w trakcie budowania biznesu zastanawiasz się, czy coś na pewno miało sens, a po co mi były te plakaty na przykład, tak? A po co mi były te wizytówki, skoro ja nie myślałem, że ja będę chodzić na spotkania i tak dalej. Nie ma sensu nad tym się skupiać, tylko skup się na tym, co przynosi na początku największy przychód i działanie tego biznesu.
Bazując na tej wiedzy, którą miałem, rozpisałem sobie rozmowy telefoniczne, w którym momencie klient dostanie SMS-a, w którym dostanie maila. Te maile sobie też rozplanowałem na start, jak będzie wyglądała oferta i tak dalej. Czyli cały jeden dzień na to, żeby przygotować tą strategię. W kolejnym dniu zająłem się, akurat studiowałem w Anglii, na Northumbria University, studiowałem media interaktywne i tam nauczyłem się właśnie o brandingu. Także sam zabrałem się z pomocą Moniki do brandingu właśnie tego przedsięwzięcia i stworzyłem branding, który fajnie reprezentował to, co robimy. Bardzo żywy, bardzo przemawiający, uśmiechnięty. I tu jest następna rzecz. Od razu w brandingu zaplanowałem, jeżeli to jest usługa, zaplanowałem Monikę, czyli zaplanowałem twarz tego biznesu, która pojawiała się od razu na górze strony. Uśmiechnięta w kolorowej artystycznej bluzie, która mówiła: cześć, mogę z tobą porozmawiać, czyli mówiła sobą. Tak? Budując przez internet relacje, pomyśl o tym, że zawsze kupujesz usługę od kogoś. Jeżeli kupujesz od biznesu, to już dobrze znasz markę, natomiast bardzo chętnie kupujesz usługę od kogoś, czyli jak szybko uda się pokazać temu użytkownikowi z drugiej strony osobę, która stoi za realizacją tych zadań, tak szybko ten użytkownik będzie bliżej decyzji do zakupu. Przygotowałem też scenariusze filmów do tego, w jaki sposób rozumieć branding, 3 sposoby, żeby lepiej pamiętać logotyp, różne elementy, które wpływają na to, że ten użytkownik, który jak zastanowisz się nad tym, to jest bardzo prosty temat. Kim jest klient, który będzie kupować branding czy identyfikację dla firmy? No, jest to przedsiębiorca, który prawdopodobnie albo zaczyna swoją pierwszą firmę, albo kolejną i zastanawia się, po co mu ten logotyp, zastanawia się przede wszystkim, jaka jest charakterystyka skutecznego logotypu, czy w ogóle to ma znaczenie, czy on będzie miał logotyp, jaka jest charakterystyka kolorów, jak mózg odbiera te kolory, jeżeli chce wejść trochę głębiej w decyzję. Pamiętaj, że on dzisiaj, czyli jeżeli ty zakładałbyś biznes teraz, to myślisz nad tym, no dobra, czy to ma znaczenie, tak? Czy to będzie czerwony, pomarańczowy, czy jakiś tam kolor. I czy dokonam dobrej decyzji a propos wyboru mojego wykonawcy brandingu, który będę chciał mieć w mojej firmie. I jeżeli się nad tym zastanowisz, to największe zaufanie pójdzie w kierunku firmy czy osoby, która po prostu wyedukuje cię w tym zakresie. Także bardzo zdrowo jest przygotować materiały, które interesują Twojego klienta. Jak widzisz, nawet przy tworzeniu logotypów możesz przygotować content czy wideo, czy content pisany, artykuły, które będą do Twojego klienta trafiać i rozwiewać jego jakieś wątpliwości, czy edukować go w zakresie tego, po co w ogóle mu ten logotyp. No dobra, i ten kolejny dzień spędziliśmy na tym, żeby stworzyć branding, kolorystykę tej strony i żeby pójść do fotografa i zrobić dobre, fajne zdjęcia. Fotografowi konkretnie powiedzieliśmy, jaka emocja ma być nawet uzyskana i tak dalej. I zacząłem zabierać się też za stronę. I ten kolejny dzień był dniem, kiedy zajmowałem się stroną internetową. Stworzyłem ją samodzielnie na Elementorze. Zabrało mi to, zdaje się, jeden dzień. Stronę ułożyłem względem tego, co rozrysowałem wcześniej i to wystarczyło. Tak naprawdę ta strona internetowa. Kolejny dzień pisałem, przygotowałem 4 albo 6 artykułów, które były bardzo merytoryczne i dobrze się czytało. Pamiętaj, że artykuł, nie chodzi o to, żeby artykuł, który masz przygotować, był przygotowany po prostu z wyplutą treścią, tak? Nigdy czegoś takiego nie rób, czyli nie patrz na ilość, tylko patrz na jakość tego kontentu, który produkujesz, szczególnie jeżeli masz go na stronie niewiele. Ja skupiłem się na tym, żeby ten content dostarczał wartości i razem z tymi artykułami przygotowałem już scenariusze do filmów, które razem z Moniką będziemy nagrywać i wykorzystywać na Facebooku, na Instagramie. Kolejny dzień spędziliśmy na nagraniach tych materiałów i nagraliśmy bardzo fajne moją komórką z dobrym dźwiękiem, mikrofonem krawatowym, podstawowym oświetleniem za 200 zł z Allegro. Nagraliśmy filmy tłumaczące właśnie, jakie są różnice pomiędzy logotypami, tłumaczące, jak zapamiętać dobrze, jak zapamiętać logotyp, jak przetestować, czy logotyp po prostu działa. I to zrobiliśmy kolejnego dnia. A następny dzień wykorzystałem do tego, żeby już zacząć tworzyć reklamy, czyli zaczęliśmy tworzyć reklamy na Facebooka, na Instagrama. To były reklamy lead adsowe i reklamy z celem na konwersję na właśnie pod tymi artykułami i na stronie głównej, które prowadziły i były mierzone spod strony kontaktu. Jak już to wszystko przygotowałem, to było trzeba się zastanowić, jak powinna wyglądać konkretna rozmowa telefoniczna z klientami, którzy się do nas zgłoszą przez lead adsy na Facebooku albo przez formularz kontaktowy. To wszystko sobie ułożyliśmy. No i co? I minął tydzień, mieliśmy tak naprawdę zestaw wszystkiego. Czyli mieliśmy zestaw do tego, żeby odpalić na Facebooku w menadżerze reklam, czyli Facebook, Instagram, żeby odpalić po prostu play z budżetem 100-150 zł dziennie i zobaczyć, ilu klientów nam się pojawia. I to jest taki piękny moment dla mnie, bardzo sentymentalny i taki pobudzający moje serce. Myślę, że W momencie, kiedy to się dzieje, w moim sercu pojawia się 10 uderzeń więcej na minutę, ale dzieje się to przez minutę, także po prostu jest to plus 10. Jest to takie miłe ciepło na sercu, kiedy zgłaszają się pierwsi klienci, którzy czegoś od nas chcą. I wtedy możemy rozmawiać. I to jest piękny moment do tego, żeby zwalidować to, czy to, co stworzyliśmy, czy to założenie, które my mamy w głowie, tak naprawdę zaadresowało ten problem, który ma klient i czy on chce za to płacić. No dobra, ale co się zaczęło? Zaczęło się tyle, że tak naprawdę w poniedziałek odpaliliśmy reklamy i to ciepło na sercu, dodatkowe kilka uderzeń na tym sercu się pojawiło, bo pojawili się pierwsi klienci, którzy byli zainteresowani usługą. To też nie jest tak, że klient, który się pojawia, od razu kupuje. Także trzeba mieć trochę cierpliwości. Natomiast pierwsze zaksięgowane wpłaty były w okolicy, zdaje się, czwartku czy piątku. To Monika rozmawiała z każdym z tych klientów i to ona zamykała te sprzedaże. Potem analizowaliśmy, co może być lepiej. Natomiast cały miesiąc zamknęliśmy na dużym plusie. Było to już kilka tysięcy zysku, nie pamiętam czy 3 czy 4 tysiące zysku. Oczywiście odliczając już te reklamy, można było policzyć, jeżeli ktoś robiłby stronę internetową dla Ciebie, przygotowywał artykuły, skrypty i tak dalej, to wtedy na pewno powinieneś to wliczyć w te koszta. Natomiast z uwagi na to, że my przygotowywaliśmy wszystko sami, to można policzyć tutaj tylko koszty reklamy i koszty realizacji tych pojedynczych brandingów, które realizowała Monika, bo ona oczywiście zarabiała za to swoje pieniądze i to, co zostawało. I to już pokazało, że ten mój mięsień biznesowy był dobrze wytrenowany. Ucieszyło mnie to bardzo, bo okazało się, że faktycznie udało się zrobić ten biznes w tydzień. Teraz zadasz mi pytanie, no dobra, ale czy jest wiele takich przykładów, które powodują, że można zrobić biznes w tydzień, tak? Jeżeli masz doświadczenie i jesteś w stanie zrealizować jakąś usługę dla kogoś, która jest wartościowa, to uważam, że jesteś w stanie zrobić marketing i rozpocząć sprzedaż i pozyskiwać klientów właśnie w tydzień. Oczywiście, jeżeli to nie jest usługa skierowana, nie wiem, dla fizyków jądrowych, którzy chcą się szkolić w zakresie tam zmienności temperatur otoczenia w okolicy atomu, tak? Bo jest to bardzo specyficzny temat, gdzie wymaga dużego zaufania i tak dalej. Ale dla przykładu, jeżeli, nie wiem, jesteś masażystą, uczysz gry na gitarze, uczysz gry na pianinie, jesteś filmowcem, jesteś reżyserem czy copywriterem, uważam, że jesteś w stanie przy odpowiedniej wiedzy stworzyć w ciągu tygodnia maszynę, która powoduje, że ci klienci się pojawiają procesowo, czyli pojawiają się w twojej biznesowej rzeczywistości bez przerwy, tylko doładowując budżet reklamowy.
I jesteś w stanie ich obsługiwać, zamykać, a twój biznes zaczyna rosnąć. Potem pojawiają się oczywiście następne wyzwania, czyli czy, tak jak w tym przypadku, czy twój biznes przy braku zmiany pricingu, czyli cen na twojej usłudze, może działać, jeżeli zatrudnisz kolejnych dwóch grafików i tylko zwiększysz budżet reklamowy, bo być może ten biznes zawsze będzie mały i taki ma pozostać, natomiast coś tam będzie przynosić, ale to są już zupełnie inne pytania. Nasza hipoteza była taka, czy można stworzyć biznes w tydzień, który zarabia te 2, 3, 4 tysiące miesięcznie i moją odpowiedzią jest tak, można to zrobić i można trenować ten biznesowy mięsień właśnie robiąc to i stawiając sobie takie ambitne zadanie. Czy zawsze tak będzie, że każdy biznes przy skillach, na przykład, które mogę powiedzieć, że ja mam, czy zawsze uda mi się to zrealizować, że ten biznes w ciągu 7 dni stworzę i on będzie działać po tych 7 dniach? Na pewno nie. Na pewno będzie tak, że coś stworzę, coś napiszę i on po prostu nie będzie działać. Tutaj pojawia się znowu pole na przestrzeń tego pivotu, czyli na zmianę azymutu, zmianę kierunku działania i wtedy patrzysz, czy być może zamiast robić brandingi dla firm, powinieneś skupić się tylko na robieniu grafik dla, nie wiem, rolników, bo potrzebują grafiki do swojej dokumentacji, do Armiru na przykład, tak? Ten pivot, niezależnie od tego, w jakim kierunku będzie, no to będzie znowu trenować twój jeszcze większy mięsień przedsiębiorczości. Jeżeli go wykonasz i coś znowu idzie nie po myśli, to wchodzi znowu w grę wytrwałość. Twoja wytrwałość i patrzenie tego, jak daleko jesteś w stanie próbować, jak długo jesteś w stanie próbować i jak daleko jesteś w stanie iść i zmieniać ten kierunek. A z punktu widzenia całej organizacji często jest tak, że jeżeli organizacja przestaje działać albo firma nie działa tak jak trzeba, to po którymś pivocie po prostu nie opłaca się już tej organizacji utrzymywać i to jest moment, w którym też bardzo wymagający charakterowo i energetycznie moment, w którym musisz sobie powiedzieć, że czas, by ten projekt zamknąć, natomiast nie przypisywać tego zamknięcia nie przyczepiać tego do swojego ego. Podsumowując cały ten odcinek, jeżeli chcesz stworzyć biznes i chcesz to zrobić szybko, usuń wszystkie rozpraszacze, zaplanuj sobie dzień po dniu na to, żeby zrealizować strategię, żeby zrealizować identyfikację tego biznesu, żeby zająć się marketingiem, czyli contentem wokół tego, jak ta sprzedaż będzie wyglądała, jak te rozmowy, jak realizacja i mając to wszystko już w zanadrzu, rozpocznij po prostu działanie. Możesz to zrobić szybko, nie rób tego też doskonale, perfekcjonizm nie jest dobrą cechą przedsiębiorcy. Dobrą cechą przedsiębiorcy jest patrzenie racjonalne na to i dostarczanie odpowiedniej wartości.
Także zaplanuj sobie to, może zrób urlop na tydzień, skup się tylko i wyłącznie na tym, zbierz energię, wyłącz Netflixy, wyłącz telewizor, zacznij pisać artykuły, przygotuj treści, no i po tygodniu wypluj to, zobacz, co się stanie, potraktuj to jako eksperyment. Pewnie Cię to zaskoczy. No dobra, myślę, że w tym odcinku było całkiem dużo mięsa, całkiem dużo moich przemyśleń. Daj suba, daj łapkę w górę, udostępnij ten film, ale bardzo chętnie przeczytałbym komentarz od Ciebie, gdybyś powiedział, czy masz pomysł na swój biznes, na jakim etapie jesteś, czy już stworzyłeś, czy raczej myślisz o biznesie. No i co? Oglądaj dalej, do zobaczenia, cześć!